Witam bardzo serdecznie, z tej strony Zając i witam w kąciku S M. Dzisiaj, dzisiaj chciałem poruszyć temat, jak wygląda moje rzucenie palenia. Tak więc, jeżeli zainteresuje Was temat, zapraszam do obejrzenia. Widzimy się za chwilę. Tak, przede wszystkim, yy, jak wiecie, od ponad tygodnia yy, rzucam palenie. Tak, yy, od trzynastego marca, no, od trzynastego marca nie palę. I wielu się mówi, że to, że ja nie wierzę we mnie, a że ja nie palę. Od trzynastego marca nie palę. I głównie dzięki tym tabletkom, tabex. Bo powiem tak, yy, z jednej strony to jest ciężkie, bo mówi się tak, no bo jak będziesz pił, jak będzie z kimś, kto będzie palił przy tobie, zacznij z powrotem. Nie. Mam w pracy znajomego i on pali, paliliśmy razem i po prostu jest tak, że wychodzę na dwór, on też wychodzi, on sobie pali, ja nie. Ja powiedziałem, nie chcę. Nie ciągnie mnie w ogóle do papierosów. I praktycznie rzecz biorąc, na początku może było trudno, ale wziąłem dwie tabletki, pierwsze, mi się nie miałem w ogóle tego głodu nikotynowego. I z jednej strony to jest bardzo dobre dla mnie, bo jak rzucę palenie, będę zdrowszy. Może, mam taką nadzieję. Będę miał lepszą kondycję, mam nadzieję. Yy, wrócę na siłownię. To planuję. Wrócę, powiedzmy, do treningów siłowych, ale najważniejsze jest to, żeby po prostu rzucić w tym momencie palenie.
I powiem tak, od tygodnia, sobie tutaj włączę taką małą ściągę, bo mam, bo, sobie, bo ja uwielbiam coś, ja uwielbiam takie yy, tabelki, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na stan dwudziestego, czyli jak to nagrywam, yy, jest siedem. Czyli tydzień minął, od kiedy przestałem palić. Ani razu nie ciągnęło mnie do papierosów. Tak. Zostało mi jeszcze piętnaście dni. Nie. piętnaście? osiemnaście dni. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Inaczej to zrobię. Od dziesiątego... siedemnaście dni kuracji jeszcze mi zostało. I szczerze, jeżeli ktoś chce rzucić palenie, to przede wszystkim polecam tabex, nie jakiś Desmoxan, nie ten, bo Desmoxan jest yy, trochę gorszy według mnie niż tabex. Bo tabex jest oryginalny, on wyciąga nikotynę z nas, a Desmoxan po prostu zaburza nam mm, taki receptor nagrody, taki, że mamy po prostu nagroda dla nas to jest, dla palaczy. I to jest po prostu na tyle ciekawe zjawisko, że jestem tego przykładem, że można rzucić, jeżeli się chce. <clears throat> No, yy, mówię, na początku kuracji tabexem jest to, że yy, w ogóle to jeżeli palicie, zaczynacie kurację tabexem, wypalcie wszystko, co macie. Czyli tą resztę, powiedzmy, jeżeli zostało wam dziesięć w paczce, to je najpierw wypalcie i jak wstaniecie, dopiero wtedy zacznijcie kurację tabexem.
Mam przyjaciela. Tak, o dziwo, ja mam przyjaciela. Ale mam przyjaciela. Yy, w lipcu będzie dwa lata, jak on nie pali. Dwa lata. Tylko że u niego była taka sytuacja, że on powiedział swojemu synowi, że tatuś rzuci. Więc to ty zrobił dla swojego syna. Poznałem osobiście jego syna. Jest naprawdę bardzo mądry chłopak. Ale chodzi o to, że nikt nie wierzył w niego, jeżeli chodzi o rzucenie palenia. Nikt nie wierzył. Wszyscy mówili, no, ty rzucasz? Niemożliwe. Jak będziesz pił, będziesz palił. Jak się przy tobie zapali, to będziesz, to będziesz chciał zapalić. Nie. Ja po tygodniu kuracji tabeksem mam to, że ja idę na przykład z tym kumplem z pracy. Wychodzę na dwór, on pali, a mnie nie ciągnie do tego. To jest właśnie najlepsze. O. To jest najlepsze. Nie ciągnie w ogóle mnie do papierosów. O. I wiecie, co jest też fajne? Że w tym momencie, jak to nagrywam, paczka moich, paczka moich kosztowała dziewiętnaście złotych. Ja kupowałem tak dwie, trzy w ciągu czterech, pięciu dni. To jest no sześćdziesiąt parę złotych. I ja w tym momencie sobie mogę zaoszczędzić. Ja powiedziałem o tym mojej babci, mojemu ojcu, że chcę rzucić. I wiecie co? Popierają mnie w tym. To jest najważniejsze. Żebyście mieli kogoś, kto nie będzie was gnoił za to, że nie palicie. Musicie mieć kogoś, kto będzie was wspierał w tym.
I macie, jeżeli chcecie rzucić, macie moje błogosławieństwo. Ja będę z wami. Przyznaję szczerze. Będę z wami. I nie chcę być jakimś, nie wiem, ta- terrorystą papierosowym, że no, ktoś zapali powiedzmy na przystanku, ja będę od razu ten. Nie. Po prostu przejdę obok. Tyle. <clears throat> Mówię, kuracja Tabexem kosztu- kosztowała mnie czterdzieści złotych. Z przesyłką. I praktycznie po, do samego domu przyszedł kurier i dał mi to. Mam jeszcze yy, ten. Mam jeszcze yy, chyba ze dwa listki? Albo trzy? No. Jakoś tak. W ogóle ja zobaczę do dwudziestego czwartego. Tak, dwudziestego czwartego to będzie... Muszę brać pięć tabletek co dwie i pół godziny. Najlepiej jest tak, że jak wstaniecie, po prostu bierzecie tabletkę. I od tego czasu zaczyna się... Bo ja mam powiedzmy tak, pierwszy dzień, pierwsze trzy dni to było sześć tabletek po jednej, po jednej. Czyli sześć razy musiałem wziąć jedną tabletkę. Teraz jestem na drugim etapie, pięć tabletek po jednej co dwie i pół godziny. Czyli wstałem, wziąłem tabletkę, yy, po dwóch i pół godzinach wziąłem kolejną, po kolejnych dwóch i pół godzinach wezmę kolejną i tak dalej. Potem mam cztery tabletki po jednej co trzy godziny. I to mam przez cztery dni. Później mam trzy tabletki po jednej co pięć godzin. I to mam przez cztery dni i później mam jedną lub dwie tabletki dziennie. Yy, ostatni etap to jest pięć dni z tego co widzę do dwóch tabletek. Do dwóch tabletek. Jedna, dwie dziennie. To jest naprawdę, to się wydaje, że to jest nic nie warte. Jest bardzo dużo warte. Bo w tym momencie, jak ja paliłem, to ja miałem po prostu takie coś, że yy, traktowałem to jako taki ogranicznik czasu. Żeby nie spędzać, powiedzmy, cały, całą noc yy, na dworzu, żeby wrócić i też kolegę w razie czego wspomóc, tak? Teraz? Nie. Ja powiem, w tym momencie, jak ja idę na przykład na służbę, to nie mam czegoś takiego, że palę. Nie, nie chce mi się w ogóle palić. Od tego zacznijmy. I jeżeli ktoś będzie wam mówił, że no, będziecie i tak palić, i tak. Nie. Mówię, polecam wam tabex kupić. W aptece on kosztuje sto złotych bodajże. Ja kupiłem w sklepie internetowym. Yy, w aptece tak chyba kosztowało mi czterdzieści złotych za to z dostawą do samego domu. I szczerze, bym nigdy nie powiedział, że ja przestanę palić. Ja. To jest jasne, to też siedzi w psychice. Bo na przykład ch- musi się chcieć wziąć pierwszych kilka tabletek. Musi się chcieć. Bo chce, powinno się chcieć coś zmienić. A jeżeli się nie chce nic zmienić, to lepiej tego nie brać. Bo szkoda pieniędzy.
Jasne, może być tak, że skończę kurację, powiedzmy będę chciał zapalić, ale nie. Dopóki biorę te tabletki, jest na tyle dobrze, że nie palę. Nie chcę. Nie ciągnie mnie w ogóle do nich. Ja powiem tak. <laughs> Miałem już jedną próbę rzucenia palenia, ale po prostu ona nie wyszła. A jak po prostu teraz zacząłem brać tabex tydzień czasu, bo dziś jest dwudziesty, jak, jak wspominałem, dziś jest dwudziesty. Od trzynastego nie palę. Tydzień czasu już. Ja nie, nie sięgnąłem po papierosa. Nie chciało mi się. Nie chcę. Tak samo w sklepie jak jestem, to patrzę tak, no okej, okay, są. No tyle. Nie mam czegoś takiego, że yy, patrzę na, po, patrzę na paczkę i chcę ją kupić. Nie. Po prostu dla mnie to nie istnieje. Je, znaczy, mam to, że to istnieje, to jest, ale nie chcę. Tak więc kończąc mój wywód, czy wy macie jakieś może doświadczenia z rzucaniem palenia? Dajcie znać w komentarzu. Pod spodem. Tam. I pamiętajcie, macie moje wsparcie. Ja wam na tyle mogę pomóc, że macie moje wsparcie. Ja was wierzę, że, rzuca, że rzucicie. Ja jestem tego dobrym przykładem. Da się rzucić, jeśli się chce. Tak więc, jeżeli możecie, kończąc mój wywód taki, jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Może więcej osób zobaczy to. Więcej osób będzie chciało rzucić papierosy.
Jeżeli możecie, zostawcie też komentarz dla statystyki i wszystkiego, i wszystkiego rodzaju. Napiszcie w komentarzu, czy rzucacie, jakie macie doświadczenia z tym. I zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Trzymajcie się gorąco. Życzę wam dobrego dnia. Bo jeszcze jest dzień, jak to nagrywam. Trzymajcie się. Hej.